Posłuchaj tej modlitwy już teraz, aby Twoje serce otworzyło się na światło, pokój i obecność Boga, które przychodzą do tych, którzy rozpoczynają dzień w modlitwie. Panie, gdy poranek powoli rozwija swoje jasne skrzydła nad światem, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym pragnienia, aby rozpocząć ten dzień w Twojej obecności. Przychodzę nie dlatego, że jestem doskonały, ale dlatego, że potrzebuję Twojego prowadzenia, Twojego pokoju i Twojej miłości, które podtrzymują mnie bardziej niż jakiekolwiek ludzkie słowa. W ciszy nowego dnia chcę odnaleźć rytm Twojej woli, która jest wyższa niż moje plany, mądrzejsza niż moje myśli i silniejsza niż moje obawy. Proszę Cię, Panie, abyś otworzył moje oczy na to, co przynosisz, abym nie przeoczył żadnego daru, który dziś kierujesz w moją stronę, ani żadnej lekcji ukrytej w wydarzeniach, które dopiero nadejdą. Wśród pierwszych oddechów poranka pragnę podziękować Ci za życie, które we mnie trwa, mimo że nie zawsze potrafię je docenić. Dziękuję Ci za każdy moment, który przeminął i za każdy, który dopiero się pojawi, bo wszystko, co mnie spotyka, niesie jakieś znaczenie, którego często jeszcze nie potrafię dostrzec. Dziękuję za światło, które przenika przez okna, za powietrze, które wypełnia moje płuca, za ciszę, która pozwala wsłuchać się w Twoje delikatne tchnienie. Dziękuję za to, że nawet kiedy nie rozumiem Twojego działania, Ty nadal jesteś obecny, cierpliwy i wierny. Proszę Cię, Panie, abyś dziś napełnił moje serce łagodnością, której tak bardzo mi brakuje. Napełnij mnie pokojem, który pozwala iść naprzód bez pośpiechu i lęku, nawet wtedy, gdy dzień wydaje się wymagający lub pełen wyzwań. Udziel mi odwagi, bym stawiał czoła temu, co trudne, z ufnością, że nie jestem sam. Że Twoje dłonie podtrzymują mnie, kiedy moje własne siły przestają wystarczać. Wlej we mnie światło, które rozprasza każdy cień. Zarówno ten na zewnątrz, jak i ten, który kryje się głęboko w mojej duszy. Naucz mnie patrzeć na ludzi z większym zrozumieniem, słuchać z większą uwagą, reagować z większą cierpliwością. Panie, proszę, dotknij mojego umysłu, aby myśli, które dziś powstaną, były zakorzenione w Twojej prawdzie. Oddal ode mnie zamęt, rozproszenie i pokusę, by żyć tylko powierzchownie, nie dostrzegając tego, co naprawdę ważne. Wzmocnij moją wolę, aby decyzje podejmowane w ciągu tego dnia prowadziły mnie ku dobru, a nie ku temu, co mnie oddala od Twojej miłości. Naucz mnie wybierać mądrze, nawet w drobnych rzeczach, bo to właśnie one kształtują mój charakter i przemieniają moje życie na sposób, którego czasem nie zauważam. Obdarz mnie, Panie, spokojem, który trwa niezależnie od okoliczności. Spraw, aby moje serce nie reagowało impulsywnie na to, co mnie spotyka, ale aby miało w sobie Twoją równowagę. Pozwól mi stawać wobec trudnych ludzi z łagodnością, wobec wyzwań z odwagą, wobec niespodziewanych wydarzeń z mądrością. Prowadź mnie drogą Twojego światła, abym dzisiaj umiał odróżniać to, co chwilowe, od tego, co wieczne, to, co pozorne, od tego, co prawdziwe, to, co przynosi zamęt, od tego, co przynosi pokój. Panie, niech moje dłonie będą dziś narzędziem Twojej dobroci. Niech moje słowa budują, a nie niszczą. Niech moje spojrzenie niesie innym otuchę, a nie ciężar. Niech moje czyny odbijają Twoją miłość, nawet jeśli będą małe i niewidoczne dla świata. Proszę, aby każdy krok, który postawię, miał sens. Nawet jeśli nie znam jeszcze pełni Twojego planu. Pragnę jedynie iść za Tobą, bo wiem, że tam, gdzie Ty mnie prowadzisz, znajduje się droga pokoju, wolności i głębokiego spełnienia. Panie, gdy kontynuuję tę poranną modlitwę, proszę Cię, abyś pozwolił mojemu sercu trwać w Twojej obecności bez pośpiechu i bez rozproszeń, które tak często próbują odebrać mi pokój już na samym początku dnia. Spraw, aby to, co dzisiaj przyjmę w modlitwie, zakorzeniło się głęboko we mnie i przyniosło owoce nie tylko w chwilach łatwych, lecz również w momentach, których nie potrafię przewidzieć. Wiem, że każdy dzień niesie ze sobą niespodziewane sytuacje, spotkania i decyzje, które mogą zmieniać mój kierunek. Dlatego powierzam Ci wszystko, co przede mną, z przekonaniem, że Twoja mądrość jest pewniejsza niż moje własne wyobrażenia o tym, jak powinno wyglądać moje życie. Proszę Cię, Panie, abyś pozwolił mi z większą uwagą dostrzegać Twoje znaki, te subtelne, delikatne, czasem ukryte między codziennymi obowiązkami, rozmowami, spojrzeniami i ciszą. Naucz mnie widzieć Ciebie nie tylko w chwilach uniesienia, ale także w tym, co zwyczajne, proste i powtarzalne. Otwórz moje serce na wdzięczność za drobiazgi, które często pomijam, bo to właśnie z nich składa się prawdziwy sens życia. Daj mi umiejętność zauważania dobra tam, gdzie inni dostrzegają tylko trud, oraz nadziei tam, gdzie wielu widzi jedynie ciemność. Panie, gdy moje myśli wybiegają naprzód i próbują przeanalizować cały dzień, proszę Cię, uspokój mój umysł, aby nie ulegał lękowi przed tym, co nieznane. Naucz mnie żyć chwilą obecną, która jest jedynym miejscem, w którym mogę naprawdę spotkać Ciebie. Nie pozwól, aby przeszłe błędy lub przyszłe obawy odebrały mi radość płynącą z dzisiejszego dnia. Spraw, aby każda chwila tego poranka, a później całego dnia była przestrzenią, w której Twoja miłość może działać, przemieniać i uzdrawiać to, co we mnie wymaga odnowienia. Proszę Cię również, Panie, dotknij mojej wrażliwości, abym dziś potrafił reagować z większą troską wobec tych, którzy potrzebują wsparcia. Otwórz moje uszy na słowa, które nie padają głośno, a jednak wołają o uwagę. Otwórz moje oczy na twarze, które próbują ukryć zmęczenie, ból lub samotność. Otwórz moje serce na sytuacje, które wydają się przypadkowe, a jednak niosą w sobie możliwość niesienia dobra. Spraw, abym potrafił być dla innych odblaskiem Twojej obecności, światłem w chwilach ich ciemności, a także pokrzepieniem, które przychodzi w odpowiednim momencie. Panie, proszę Cię o mądrość, która pozwoli mi podejmować decyzje bez zbędnych wahań, ale z rozwagą, spokojem i wewnętrzną wolnością. Nie chcę kierować się emocjami, które szybko się zmieniają, ani opiniami, które łatwo mogą mnie zwieść. Pragnę kierować się Twoją prawdą, która nie przemija i nie ulega wpływom świata. Niech moje decyzje wynikają z czystej intencji, z pragnienia czynienia dobra, a nie z chęci zysku, uznania czy komfortu. Udziel mi siły, aby pozostać wiernym temu, co słuszne, nawet jeśli będzie to wymagało poświęcenia. Panie, napełnij mój dzień spokojem, który nie zgasi aktywności, lecz nada jej harmonię. Spraw, aby moje działania były zgodne z rytmem Twojej woli, aby nie były ani przyspieszone, ani opóźnione. Naucz mnie słuchać Twojego cichego głosu, który często przychodzi nie w hałasie, lecz w delikatnym poruszeniu serca. Daj mi zdolność rozpoznawania Twojego prowadzenia w momentach, gdy pojawia się droga, którą wcześniej nie śmiałem pójść, oraz odwagę, by tę drogę wybrać. Proszę Cię, Panie, chroń moje serce przed zniechęceniem. Wiem, że dni bywają różne. Jedne przynoszą radość, inne zmęczenie, jeszcze inne niepewność. Spraw jednak, aby żaden z tych stanów nie oderwał mnie od Ciebie. Niech świadomość Twojej bliskości będzie dla mnie kotwicą, która utrzymuje mnie w miejscu stabilnym i bezpiecznym, nawet jeśli na zewnątrz pojawią się burze. Daj mi siłę, by ufać Ci bardziej niż własnym lękom oraz by wierzyć w to, że z Tobą każdy dzień może przynieść dobro, którego sam nie byłbym w stanie stworzyć. Panie, pragnę, abyś dziś uczynił moje serce otwartym na Twoje działanie. Niech będzie ono jak gleba, która jest gotowa przyjąć ziarno, pozwolić mu się rozwijać i przynieść owoce we właściwym czasie. Usuń z mojego wnętrza to, co blokuje Twoje światło. Niech Twoja miłość dotyka miejsc poranionych.
Niech Twoja łaska wypełnia przestrzenie pustki, a Twoja prawda rozprasza każdy cień, który próbowałby powrócić. Spraw, abym z większą ufnością powierzał Ci każdy fragment mojego życia, wierząc, że Ty potrafisz uczynić o wiele więcej, niż jestem w stanie zrozumieć. Panie, gdy moja modlitwa powoli zbliża się do końca, proszę Cię, aby jej echo pozostało we mnie przez cały dzień. Spraw, aby każde słowo wypowiedziane w ciszy poranka stało się jak niewidzialny płomień, który ogrzewa moje myśli, prowadzi moje decyzje i umacnia moje serce w chwilach, które będą wymagały siły, jakiej sam z siebie nie potrafię znaleźć. Niech Twoja obecność, którą teraz odczuwam, towarzyszy mi również w godzinach zabieganych, gdy hałas świata próbuje zagłuszyć to, co duchowe, delikatne i święte. Daj mi umiejętność zatrzymania się choć na krótkie momenty, aby odnowić w sobie pamięć o Twojej miłości. Proszę Cię, Panie, otocz mnie dziś ochroną, która płynie z Twojego serca. Strzeż moich myśli przed zwątpieniem, moich emocji przed chaosem, moich decyzji przed pochopnością. Niech Twoje światło prowadzi mnie przez każdy zakręt dzisiejszego dnia, przypominając mi, że nie jestem sam, że nie idę w ciemność bez przewodnika, ale kroczę z tym, który zna wszystkie ścieżki i wszystkie odpowiedzi. Pozwól, aby nawet te sytuacje, które wydają się trudne albo niezrozumiałe, stały się miejscem Twojego działania i Twojej duchowej mądrości. Panie, daj mi dziś serce otwarte na przebaczenie temu sobie samemu, innym ludziom i wydarzeniom, które pozostawiły we mnie ślady niepokoju. Uwolnij mnie od ciężaru dawnych słów i gestów, które próbują powrócić i osłabić moją ufność. Naucz mnie przebaczać szybko, nie wracając w myślach do tego, co minęło, ale pozwalając Twojej łasce leczyć miejsca zranione. Spraw, aby przebaczenie stało się drogą wolności, która nie odbiera mi siły, lecz ją przywraca, budując moje wnętrze na nowo. Proszę Cię, Panie, abyś dotknął moich relacji z innymi ludźmi. Niech rozmowy, które dziś przeprowadzę, będą napełnione życzliwością. Niech moje słowa budują, niosąc pokrzepienie zamiast zniechęcenia, nadzieję zamiast krytyki, delikatność zamiast napięcia. Daj mi serce gotowe wysłuchać, zanim odpowiem, gotowe zrozumieć, zanim ocenię, gotowe pomóc, zanim odwrócę wzrok. Spraw, aby ludzie, których spotkam, odnaleźli w mojej postawie odblask Twojego pokoju. Uczyń mnie narzędziem dobra w świecie, który tak bardzo go potrzebuje. Panie, proszę, umacniaj mnie, gdy pojawią się trudności. Daj mi cierpliwość, gdy wszystko będzie wymagało więcej czasu, niż oczekiwałem. Daj mi wytrwałość, gdy pojawi się zniechęcenie. Daj mi skupienie, gdy rozproszenia będą chciały odciągnąć mnie od tego, co naprawdę ważne.
Daj mi pokorę, aby przyjmować to, czego nie mogę zmienić, i odwagę, aby zmieniać to, co rzeczywiście powinno zostać przemienione. Wlej we mnie nadzieję, która nie zależy od okoliczności, lecz od Twojej wierności. Panie, pragnę także podziękować Ci za wszystko, co wciąż przede mną. Dziękuję za nowe możliwości, za ludzi, których dziś postawisz na mojej drodze, za lekcje, które z czasem przyniosą owoce. Dziękuję za to, że prowadzisz mnie w sposób, którego nie zawsze rozumiem, ale który ostatecznie kieruje mnie ku większemu dobru. Dziękuję za Twoją cierpliwość wobec moich słabości i za siłę, którą mi dajesz, nawet gdy o nią nie proszę. Dziękuję za Twoją obecność, cichą, wierną, niezawodną. Panie, proszę, abyś zatrzymał przy mnie to poranne światło, nawet kiedy dzień będzie postępował i stanie się głośniejszy, szybszy i bardziej wymagający. Przypominaj mi, abym wracał do Ciebie w krótkich myślach, cichych westchnieniach, prostych słowach wdzięczności. Naucz mnie, że modlitwa nie kończy się w tej chwili, ale trwa dalej w każdym czynieniu dobra, w każdej decyzji podejmowanej z miłością, w każdym geście życzliwości. Uczyń cały mój dzień modlitwą, nie poprzez słowa, ale poprzez postawę serca. Panie, obejmij swoją łaską wszystkie moje sprawy. To, co dziś rozpocznę, prowadź ku dobremu zakończeniu. To, czego nie zdołam skończyć, przemień w cierpliwość. To, co będzie wymagało wysiłku, napełnij pokojem. Spraw, aby w każdym działaniu był ślad Twojej obecności. Chcę dziś żyć tak, aby wieczorem móc spojrzeć na minione godziny z wdzięcznością, wiedząc, że byłeś ze mną. Panie, zawierzam Ci ten dzień w całości, jego początek, jego środek i jego koniec. Wiem, że cokolwiek się wydarzy, Ty będziesz blisko. Wiem, że gdy zabraknie mi siły, Twoja łaska ją uzupełni. Wiem, że gdy pojawi się wątpliwość, Twoja prawda ją rozświetli. Wiem, że gdy poczuję lęk, Twoja obecność go uciszy. Oddaję Ci więc wszystko, co przede mną z wiarą, że Ty jesteś moim spokojem, moją drogą i moją światłością. A jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj i obserwuj ten kanał, aby otrzymywać kolejne modlitwy pełne światła, pokoju i duchowej nadziei.